Witajcie moi drodzy, zapraszam Was na haul kosmetyczny, który zapowiadałam już w ostatnim filmie. Będzie dosyć sporo kolorówki, dosyć sporo pielęgnacji, więc jeśli jesteście zainteresowani, co ciekawego mam Wam do pokazania, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Rozpocznę od paletek, na których szał ostatnimi czasy jest ogromny. Ja też dałam się ponieść emocjom i zamówiłam sobie trzy paletki Iconic z Makeup Revolution. Przedstawiają się w ten sposób. One kosztowały mnie dwadzieścia złotych za sztukę. Zdecydowałam się na wszystkie trzy, czyli jedynka, dwójka, trójka. Powiem Wam, że trochę żałuję, że zakupiłam dwójkę, ponieważ dwójka to to samo co Undress Me dwa z M U A, więc tutaj niestety sobie zrobiłam dubla, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ta paletka jest naprawdę rewelacyjna i jeśli ją wykończę, to ta spokojnie jeszcze mi tutaj posłuży dosyć długo, więc tutaj postaram się Wam pokazać swatche i tak dalej, ponieważ już obcykałam te paletki i tak dalej. Cienie, powiem Wam, na pierwszy rzut oka wydawają się być naprawdę bardzo fajne. Ja mam dzisiejszy makijaż zrobiony paletką numer jeden, czyli Iconic jeden i troszeczkę różnią się od tych z M U A, chociaż można by było myśleć, że są to te same cienie, lecz konsystencja i pigmentacja nieco się różnią, więc tutaj ja również dałam się ponieść tym emocjom, a z racji na to, że bardzo lubię cienie do powiek, no to po prostu trzy dodatkowe paletki po prostu aż musiałam to zrobić i zakupić, więc też ostatnimi czasy coraz mniej kolorowych makijaży gości na moim oku, bardziej skupiam się na takich neutralnych, więc myślę, że nie jeden raz zobaczycie te paletki w akcji i postaram się z każdą z nich nagrać dla Was osobny makijaż. Kolejne kosmetyki, które zakupiłam z kolorówki, to będą zakupy poczynione w naturze. Ostatnimi czasy było minus czterdzieści procent na Kobo, Senique i My Secret, więc od razu w te pędy udałam się po ten oto korektor, który polecała Hania w swoim filmie. Jest to Modeling Illuminator i po prostu wzięłam sobie go w numerze sto jeden. Jest to najjaśniejszy kolor, są dwa odcienie i po prostu widząc, jak ten korektor zachowywał się u, u Hani pod oczami, stwierdziłam, że muszę go koniecznie również zakupić. On w regularnej cenie kosztuje siedemnaście złotych. Dobrze, że wcześniej go nie zakupiłam, tylko poczekałam właśnie na tą promocję i takim to sposobem będę go również testować. On ma tutaj siedem mililitrów, więc mam nadzieję, że na długo mi wystarczy. Również z szafy Kobo zdecydowałam się na ten wielofunkcyjny produkt.
Wypiekany produkt i jest on w kolorze trzysta siedemnaście Sunny. Możemy go używać z powodzeniem jako cień do powiek. Ja go zakupiłam tak naprawdę, aby używać go jako rozświetlacz. On ma taką fajną złotą poświatę, więc będzie fajnie prezentował się na policzkach jesienią, więc tutaj również nie pamiętam, w jakiej on jest cenie, koło dwudziestu złotych kosztuje, więc minus czterdzieści procent za niego dałam. Kolejnym kosmetykiem jest cień z Senique, Velvet Touch się nazywa, jest w numerze sto czterdzieści dziewięć i jest to taki zwykły zwyklaczek, nudziaczek w beżowym odcieniu, taka lekka kawa z mlekiem, więc uniwersalny do makijaży każdego rodzaju, dziennych czy wieczorowych się na pewno przyda i jest to cień e, matowy. Teraz dwie rzeczy z kolorówki z Avonu, które zakupiłam tak naprawdę w zestawie za siedemnaście złotych. Jest to kredka i kolorowy tusz do rzęs i po prostu zdecydowałam się na kolor zielony. Otworzę go właśnie teraz w chwili obecnej, wcześniej go nie otwierałam. Kolor jest taki bardziej zgniły zielony. Ja mam już z tej serii fioletowy i tak jestem średnio z niego zadowolona. Mam nadzieję, że ten będzie lepiej się prezentował na rzęsach. W zestawie do tego tuszu zamówiłam sobie również kredkę z serii Glamstick Brights, więc tutaj ona jest w moim przypadku w kolorze Purple Punch. Ja zdecydowałam się na nią, ona jest automatyczna, wysuwana w bardzo intensywnym fioletowym odcieniu i powiem Wam, że zdecydowałam się z racji na to, że oglądałam właśnie na Makeup T V, na kanale poświęconym tak naprawdę kosmetyków z Avon i powiem Wam szczerze, że to był naprawdę strzał w dziesiątkę, że ten kanał powstał, ponieważ bardzo ciężko jest zawsze nam, przynajmniej mi, zdecydować się na jakiś kolor w katalogu, ponieważ zdjęcie nigdy nie odda rzeczywistego koloru kosmetyku, a na wideo dziewczyny prezentują wszystkie praktycznie kolory i warianty kosmetyków, więc dzięki temu możemy bardziej świadomie zdecydować się na kosmetyki. Z tego tytułu właśnie zdecydowałam się na ten zestaw. O tuszach kolorowych film na pewno jeszcze będzie, mimo tego, że już jest jesień, ale nadrobię zaległości, a z tej kredki jestem naprawdę bardzo zadowolona i zastanawiam się nad zakupieniem jeszcze tej różowej, więc za te dwa produkty zapłaciłam siedemnaście złotych w poprzednim katalogu. Teraz ostatnia rzecz z kolorówki, która rozpocznie też pielęgnację. Jest to cień z Alverde, również w takim kolorze brązowo-mysim i jest to kolor pięćdziesiąt Satin Taupe. Zapłaciłam za niego euro siedemdziesiąt dziewięć. Będąc dwa miesiące temu na wakacjach, pojechaliśmy sobie na Słowację. Kiedy zobaczyłam drogerię D M, to po prostu oczy mi się zaświeciły i od razu oczywiście zaciągnęłam tam męża i na, w koszyku z promocją właśnie wytargałam ten oto cień, który jest naprawdę rewelacyjny do załamania powieki i na, do takiego szybkiego dziennego makijażu. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona i serdecznie Wam go polecam. I z tytułu tego, że właśnie byłam w D M-ie i mogłam sobie sprawić kosmetyki, które dla nas nie są ogólnie dostępne, to zdecydowałam się na trzy kosmetyki do pielęgnacji właśnie z Balea. I pierwszym z nich jest Balea, taki kremowy żel pod prysznic, czy to jest ten balsam pod prysznic, więc tutaj czaiłam się na ten z Nivea, który jest u nas dosyć popularny, ale tutaj mam, kochani, czterysta mililitrów, czyli ogromna butla właśnie tego typu produktu, więc w najbliższym czasie będę ją sobie testować. Kolejnym kosmetykiem jest również Balea, ale tym razem z serii Med i jest to szampon do włosów z prowitaminą B pięć i tutaj taki, myślę, ma, <laughs> myślę, że taki szampon do włosów również można sobie spokojnie przetestować. trzydzieści mili, trzysta mililitrów pojemności, też bardzo duży. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał na moich włosach, które ostatnio przyjmują bardzo sporo pigmentu. Kolejnym kosmetykiem jest pianka do mycia twarzy. Jeszcze tego typu produktu nie miałam w swoim, w swoich zbiorach i jest to również Balea sto pięćdziesiąt mililitrów właśnie takiej pianki. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzać na mojej twarzy. Teraz przejdę do kosmetyków może z Avon, które po, zakupiłam sobie właśnie jakiś czas temu, chyba w poprzednim katalogu. I pierwszym z nich będzie to płyn do demakijażu w takiej małej buteleczce pięćdziesiąt mililitrów. On chyba kosztował siedem dziewięćdziesiąt albo dziewięć dziewięćdziesiąt, już nie pamiętam, więc dosyć sporo. On jest dwufazowy, polecała mi go moja teściowa, która go bardzo lubi. Jest on z tej serii Extra Lasting, więc tutaj nawet na wyjazd myślę, że bardzo fajnie się sprawdzi i warto mieć taką małą buteleczkę właśnie zmywacza do makijażu, więc tutaj zdecydowałam się na niego. Kolejną też małą buteleczką pięćdziesięciomililitrową jest wysuszacz do paznokci, który również wyczaiłam na kanale Makeup T V, więc tutaj już nie pamiętam, która z dziewczyn prezentowała ten, chyba Karolina prezentowała ten produkt i ostatnio malując sobie paznokcie Zwykłym lakierem, bo ja ostatnio stosuję tylko i wyłącznie hybrydy. Stwierdziłam, że sobie zobaczę, przetestuję i faktycznie po tych sześćdziesięciu sekundach chyba producent nam tutaj zapewnia, że lakier będzie suchy, więc faktycznie byłam w ciężkim szoku, że to działa, więc myślę, że częściej będę teraz znowu sięgać po klasyczne lakiery do paznokci. Dosyć sporo tego preparatu się rozpyla, ponieważ mamy tutaj taki zwykły atomizerek, więc można sobie wziąć palce w ten sposób i spryskać dwa razy na całej powierzchni i to powinno wystarczyć, więc tutaj fajnie, cieszę się, on kosztował chyba też w okolicach dziesięciu złotych, więc cena również dosyć przystępna. Tutaj dostałam w gratisie do zamówienia balsam dodający blasku dziki fiołek, pestki winogron do włosów pozbawionych blasku, więc tutaj jeśli chodzi o włosy, nigdy dość kosmetyków, więc tutaj przetestuję sobie tą serię Naturals, zobaczymy, jak u mnie się sprawdzi. Teraz dwie rzeczy. Najpierw musiałam zakupić coś z odpowiednich stron, aby zakupić rzecz, którą za chwileczkę Wam zaprezentuję. I zdecydowałam się na perfumowany spray do ciała z serii Fame i po prostu chcia- byłam ciekawa, jak ten zapach pachnie i zamiast zakupywać sobie perfumy, to zakupiłam sobie na, na początek taki oto spray. I ostatnią rzeczą z Avon, którą e, po prostu jak zobaczyłam, to od razu musiałam mieć. Osta- ostatnio ogólnie mam fazę, jeśli chodzi o tą serię N U do twarzy i była właśnie na promocji za trzydzieści złotych emulsja z bioaktywnym złotem na noc, e, więc tutaj po prostu aż mi się też oczy zaświeciły. Jest to taka żelowa konsystencja za trzydzieści złotych, normalnie w katalogu kosztuje on siedemdziesiąt chyba i w ostatnim katalogu również zamówiłam sobie kolejny tego typu produkt z serii N U, tylko to jest jakaś żelowa maska z, z kwasem hialuronowym, więc tamte zakupy przedstawię Wam w kolejnym filmie i po prostu zobaczymy, jak u mnie się sprawdzi. Nie ma tutaj odnośnika, jeśli chodzi o godzinę, godzinę. Nie ma tutaj odnośnika, jeśli chodzi o wiek, od jakiego powinno się stosować ten produkt, więc myślę, że od czasu do czasu na noc sobie taką aktywną regenerację złotem zapewnię. Przejdę do zakupów z Rossmanna, pokażę Wam kolejną piankę do włosów, którą sobie zakupiłam w momencie, kiedy mój dziki i intrygujący róż się spierze do takiego stanu, że już stwierdzę, że trzeba odświeżyć kolor.
To nałożę sobie ponownie piankę z Venita. Jeśli chodzi o ten kolor włosów, jak on się przedstawia dokładnie, znajdziecie na moim blogu, notkę podlinkuję Wam na dole pod filmem. Jestem zauroczona po prostu tą formą aplikacji, tą formą koloryzacji i po prostu tego samego dnia, nawet kiedy nałożyliśmy ten kolor, stwierdziłam, że chcę zobaczyć, jak będę prezentować się również w czerwonych włosach i zdecydowałam się na numer trzydzieści cztery, jasna czerwień. I zobaczymy, jak on będzie się prezentował na moich włosach. I też jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak ten kolor się będzie spierał, ale na pewno po każdym umyciu będę robić zdjęcia i zrobię taką aktualizację na blogu, jeśli chodzi o spieranie tego typu koloryzacji, ponieważ jest ona naprawdę banalnie prosta. Jedyne, co Wam jest potrzebne, to taka pianka, którą zakupicie w naturze za dziesięć złotych i po prostu trzeba ją wycisnąć tylko na dłoń i równomiernie postarać się rozprowadzić na włosach. Te siedemdziesiąt pięć mililitrów pojemności pianki wystarczy na pokrycie bardzo długich włosów, bo ja już mam włosy do e, połowy ramion, więc tutaj spokojnie wystarczyło mi e, na zaaplikowanie na całą długość włosów, więc jestem ciekawa, jak będę wyglądać właśnie w czerwonych włosach, ale okaże się to za jakiś czas. Teraz, moi drodzy, przechodzę do e, raz, dwa, trzy, czterech produktów z e, Rossmana. Pierwsza z nich to już nieraz Wam pokazywałam i trąbiłam o tym płynie do higieny intymnej z Facelle. Zakupiłam go na promocji, on chyba na promocji występuje za trzy pięćdziesiąt chyba. Kupiłam od razu sobie trzy butelki, żeby mieć zapas trzysta mililitrów. Uwielbiam go, kocham, ubóstwiam i po prostu musiałam zakupić sobie zapas tych produktów. Jeśli chodzi o zapas produktów, również pokazuję Wam teraz dwie butelki, czyli ogólnie mam osiemset mililitrów płynu micelarnego z Garniera, który ostatnio również bardzo, o którym również bardzo głośno jest u nas tutaj na YouTubie. Jeszcze go nie używałam, ale ja ogólnie z płynami micelarnymi jestem zaprzyjaźniona, więc myślę, że on mi tutaj krzywdy nie zrobi. Zakupiłam go na promocji w Rossmannie, on był chyba około jedenaście złotych kosztował, również są w Biedronce i ogólnie jeśli chodzi o te płyny micelarne, no to jak nie w Rossmannie, to w Naturze, jak nie w Naturze, to w Hebe i w Biedronce są na nie promocje, więc nie kupujcie go w regularnej cenie, bo on chyba w regularnej cenie, z tego co widziałam w Rossmannie, kosztuje około osiemnaście złotych, więc kochani, nie przepłacajmy, kupujmy rzeczy na promocjach, jeśli możemy się na to zdecydować. Kolejne, kupiłam sobie ponownie moje chusteczki ulubione do demakijażu z Alterry. W, na promocji one są chyba po dwa złote.
Ogólnie kosztują cztery złote bez promocji, więc mimo to są naprawdę bardzo tanie, wydajne i fantastycznie zmywają makijaż. Kocham je, ubóstwiam i na pewno ukażą się w ulubieńcach roku. Czas na ostatni kosmetyk, będzie to kosmetyk antycelulitowy, a dokładnie serum antycelulitowe wyszczuplające z Perfecty Slim Fit. Ramiona, brzuch, uda, pośladki. W ciągu sześciu tygodni redukcję celulitu o osiemdziesiąt cztery procent, więc kochani, po prostu nic, tylko testować, sprawdzać, jak się będzie sprawdzać. dwieście mililitrów pojemności, zakupiłam go za dwanaście złotych. Najpierw poprosiła mnie o to koleżanka, żebym go zakupiła, ale w domu przeczytałam jego skład, działanie i tak dalej i tak mnie zaintrygował, że po prostu na drugi dzień od razu prosiłam drugą koleżankę, żeby mi ją kupiła. Nie jechałam po niego specjalnie, ale po prostu tak mnie zaintrygował, że po prostu zobaczymy, jak będzie działał, czy ten celulit chociażby z moich ud się zredukuje. Oczywiście przy okazji ćwiczeń trzeba wspomagać również elastyczność skóry za pomocą tego typu kosmetyków, więc zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. I to tyle, jeśli chodzi o ten haul zakupowy. Mam nadzieję, że tutaj sporo ciekawych kosmetyków Wam pokazałam. Ja jestem po prostu podniecona, jeśli chodzi o te wszystkie kosmetyki, które już czekają na mnie na testowanie, więc dajcie znać, jeśli mieliście któryś z tych kosmetyków, jak się u Was sprawdził, co polecacie ze swojej strony zakupić, jeśli chodzi o nowości. Ja z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już w środę w kolejnym filmie na kanale A S D pięć dwa pięć. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!